Siema, siema widzowie, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak i mamy dzisiaj trzydziestego marca oraz oczywiście, jak to robię codziennie, widzę, pokażę wam nowy sklep Fortnite. Ale jeszcze zatem chciałem tylko powiedzieć o tym, że jak jesteście nowi na kanale, bądź tego nie robicie, to możecie zejść tam niżej i walnąć subika, widzę, bo lecimy po osiemdziesiąt tysięcy, więc kumpel, jak nie masz suba, zejdź na dół, kliknij ten czerwony przycisk, żeby zrobił się szary, będzie mega spoko. E, oraz oczywiście tutaj dodam e, dziesięć osób do znaj, e, które mnie zaprosiły tutaj do listy dzisiaj, e, więc widzę, no jeżeli ktoś, ktoś z was chce mieć się w znajomych, to śmiało mnie zapraszajcie. E, teraz w ogóle jest już e, nowa lista, e, więc będziemy dodawać na dniach sporo osób, więc zapraszajcie, ja oczywiście codziennie potwierdzam na odcinkach, na streamach i tak dalej, i tak dalej. Dobra, widzę, myślę, że to dobra pora, żeby przejść na sklepik. W ogóle dobrej niedzieli wam życzę oczywiście. E, sprawdź, czy mi się nagrywa, wszystko się nagrywa, a więc widzę, przechodzimy do sklepu. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT, za co wam mega, mega dziękuję. E, I co widzę, przechodzimy do sklepu. Na, po-, na pierwszy rzut oka mamy zestaw Pierzasta Zguba, e, czyli taki metalowy kruk, który ostatnio zresztą był w sklepie, jak dobrze kojarzę, e, z plecakiem klatka pełna ostrzy, kilofem tnące skrzydło, które jest, no, moim zdaniem mega spokoju, bo y, ma animację, no, inną niż inne kilofy, co jest naprawdę mega git. E, dalej, wyjący kruk. Ej, czekajcie, czy ja nie mam przypadkiem gry za głośno? Czekajcie, widzę, troszeczkę może to przyciszymy, żeby nie było za głośno. E, lotnia wyjący kruk, czyli taka metalowa, duża lotnia. Idąc dalej, mamy panią Makuku, czyli klauno, klaunową e, babeczkę. Tutaj o, ten styl jest przekozakiem. E, oraz mamy oczywiście do niej pana Dobranoca, który ma również takie same style, e, tylko że jest po prostu chłopakiem, nie? Widać to e, od, ra <clears throat> od razu. I co widzę? Piszczący kilof za tysiąc pięćset fałdolców. Ten kilof kiedyś był e, w sklepie, w sensie wchodził do sklepu wraz z dinozaurem, jak dobrze pamiętam, taka ciekawostka. E, mamy Dominiona, czyli e, taka, takiego diabła z takim plecakiem ognistym. Całkiem spoko. E, płomień, płonie, płomienna bestia, miałem powiedzieć płomienista, płomienna, e, czyli tutaj taka e, płomienna lotnia po prostu, dokładnie tak. E, płomienna ostrza, takie jakby zagrzane aż do czerwoności, Malis e, wraz z jej skrzydłami e, takimi. Oczywiście mamy też diabelską grę, e, gitarę e, za tysiąc dwieście oraz skórkę pieczęć ognia. Tak to wygląda, widzowie. Słuchajcie, najlepsze jeszcze przed nami, więc czekajcie, zaraz wam coś mega fajnego pokażę. Dalej, czempionka za osiemset, która już jest w sumie kilka dni w sklepie, tak samo jak Kelsier, również go mamy już trzy dni, jak się nie mylę, dwa trzy dni. E, powrócił Kaliber za osiemset fałdolców, e, emotka moc gwiazdy, kosmiczny styl, czyli skórka do broni. Ej, to mi przypomina, widzowie, jakby od Travisa Scotta <laughs> troszeczkę, e, jakby taki, tak, taki klimacik, nie wiem dlaczego. E, emotka na miejsca za dwieście, nowa emotka widzę, nowa emotka w ogóle, tak? Nie, przepraszam, nie nowa, sorry. E, czyli takie ustawianie do wyścigu jakby. E, dalej, luźniutko za dwieście fałdolców, e, emotka. Oczywiście mamy dalej marshmallow, I widzowie, to na co czekało bardzo dużo osób, czyli Harley Quinn powróciła do sklepu właśnie dzisiaj, trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego roku. E, obczajmy ją sobie, widzę. Mamy Harley Quinn, czekajcie, bo tutaj nie działa. E, tutaj działa. Mamy Harley Quinn z dwoma stylami. Pierwszy styl taki, drugi styl taki. O, te style się różnią mega od siebie, co jest mega fajne moim zdaniem. Powiem wam, powróciła, powróciła Harley Quinn, widzowie, czy powróci również trzeci wyczekiwany skin, czyli Travis Scott? Nie wiem, przekonamy się pewnie na dniach, ale mamy, słuchajcie, Harleykę, co jest mega moim zdaniem spoko. Mm, tutaj pierwszy, drugi styl, e, możemy go odblokować, e, ukończając jej wyzwania. Mamy oczywiście również tłuczek Harley, który kosztuje osiemset V-Bucksów poza zestawem, jeżeli, jak tutaj możecie zobaczyć, cyk, oraz Pointa, czyli taki tłuczek, taki mm, bęben, coś takiego, yy, również za osiemset. No, ja mam, widzowie, yy, ten tłuczek za czterysta, ponieważ no jakby, jakby to ująć, no mam już Harley, mam już tłuczek, yy, no fajnie, fajnie, że powróciła, widzę. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, oczywiście z chęcią poczytam, poprzeczytam serduszka. No i tak jak mówię, powrót Harley, powrót tłuczka i powrót Pointa. Mega spoko, yy, mega spoko. No oczywiście mamy dalej yy, Marshmallow, nie, żeby nie było, że go nie ma. Marshmallow, kilofy, yy, melo młotki oraz Marshmallow. <laughs> Marshmallow, dokładnie. I melolotnia, to co było wczoraj. E, idąc dalej mamy zestaw Flasha, powrócił również Flash. W ogóle, czemu ja mam za sześćset fałdolców? Kurczę, <laughs> czy brakuje mi trzydzieści, e, ale mamy zestaw Flasha, widzę, czyli tutaj kilofy, e, emotkę, e, to jest fajna emotka, takie ska-, skocz po przekąskę, coś takiego właśnie, burger, pizza, no i tak dalej. Dalej, nie pizza, tylko yy, komiks, nie? Czarna Manta powróciła, taka ciekawostka, ona jest z D C, nie? Jak się nie mylę. Mamy też kilofy ostrza manty za osiemset, kobieta kot, yy, tutaj w ogóle powróciła Batlotnia, nice, yy, Bat Sygnał również powrócił, fajnie. Nice, <laughs> nie działa mi bat sygnał. E, I mistrz sztuk walki, e, takie jakieś sztuki walki, no i całość za tysiąc trzysta, e, tutaj takie jeszcze cyk, e, i tutaj takie smagnięcie, czyli również emotka i w ogóle kobiety kot nie było, nie? Kot z komiksu, znaczy się, bo była kobieta kot zero, a nie kobieta kot z komiksu, taka ciekawostka. E, dalej mamy oczywiście bestię, widzę w sklepie, mamy Batmana, mamy kobietę kot tylko że zero, a nie z komiksu. E, no i oczywiście skiny N B A, bardzo duży sklep w ogóle, skiny więcej N B A. E, tutaj zestawy też tych zawodników właśnie z N B A, które były też niedawno. E, zestaw Horizon Zero Dawn, pakiet się nie zmienił, przepraszam bardzo, pakiet Batmana powrócił. Sami zobaczcie, e, sześćdziesiąt trzy złote, a mamy w nim, słuchajcie, Batmana, drugiego Batmana, e, taki płaszcz, taki płaszcz, kilof batmanowski, cyk oraz Batmanową lotnię. Tak to właśnie wygląda. E, chyba to na tyle z dzisiaj, dokładnie to na tyle, a więc tak, mamy powrót, widzowie, Harley yy, Quinn, więc mega spoko. Jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAKYT, zostawcie suba, łapę w górę, wpadajcie na Discord, na Insta, linki w opisie, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć, cześć, piąteczka widzowie, siemanko.